Dzień dobry, dzień dobry! Krzysztof Rapanujo Bobolowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy przepyszne śniadanie i podzielę ten odcinek na dwie części. W pierwszej części zrobimy bułeczki czosnkowe, w drugiej części, a niech to będzie tajemnica. No i na te obydwa odcinki serdecznie Was zapraszam. Żeby przygotować ten bardzo prosty przepis, będziemy potrzebowali bułki, w moim przypadku kajzerki, masło, natka pietruszki i czosnek, no i oczywiście pieprz, sól. Pierwsze co zrobimy, to posiekamy naszą pietruszkę i wrzucamy ją do miseczki. Tak jest. Teraz wyciśniemy przez praskę nasz czosnek. Można także drobno pokroić. Teraz delikatnie posolę, popieprzę i widelcem to porządnie wymieszam. Teraz nie pozostało nam nic innego jak nasze przekrojone bułki, nasze kajzerki wysmarować tym masełkiem czosnkowym. No i robimy to oczywiście z każdą jedną połówką. Ja już w międzyczasie nastawiłem piekarnik na dwieście stopni Celsjusza. Niech nam się nagrzewa. Bułki, jak widzicie, wylądowały w piekarniku. Ustawiłem jedenaście minut. No i po tym czasie pokażę Wam efekt końcowy. I proszę bardzo, moje bułeczki już się ładnie upiekły. Popatrzcie, jak ładnie się zarumieniły. Próba generalna. Mmm, bardzo pyszne. A ja zapraszam na część główną naszego śniadania, ale to dopiero pokażę Wam wszystko w następnym odcinku. Pozdrawiam, na razie, cześć!